Jaką tajemnicę może skrywać za sobą słynny człowiek z San Pedro? W latach trzydziestych dwudziestego wieku dwaj poszukiwacze złota natknęli się w górach San Pedro w stanie Wyoming na zmumifikowane szczątki niewielkiej, humanoidalnej istoty. Odkrycie, które później nazwano człowiekiem z San Pedro, mierzyło zaledwie trzydzieści pięć centymetrów w pozycji siedzącej, a jego proporcje przypominały miniaturową wersję dorosłego człowieka. Dla rdzennych mieszkańców Ameryki Północnej znalezisko mogło stanowić dowód na istnienie starożytnej rasy karłowatych ludzi, o których wspominają liczne lokalne legendy. Nimerigarowie, nazywani również małymi ludźmi, byli niezwykle waleczną rasą drobnych humanoidów zamieszkujących górzyste obszary dzisiejszych Stanów Zjednoczonych. Mieli ukrywać się w jaskiniach i zaciekle bronić swoich siedzib. W niektórych legendach pojawia się także motyw wojowników, którzy ranni lub zagrożeni pojmaniem woleli odebrać sobie życie niż dostać się w ręce wroga. Istnieją również przesłania o surowym zwyczaju eliminowania członków społeczności, którzy ze względu na chorobę lub podeszły wiek stawali się obciążeniem dla reszty grupy. Samo znalezisko ostatecznie zaginęło w niewyjaśnionych okolicznościach, a obecne miejsce pobytu mumii pozostaje nieznane.